Timeoutach, Katigami.
No i jesteś cały czas.
Ten.
Na ilu gramy? Na dwóch?
Co to jest shift?
Chuj w Kubona. Nie wiem, gdzie on jest, ale słuchajcie tego. Wyobraźmy sobie tak, taką sytuację, nie? Że ja mam trzydzieści trzy lata i kliknąłem tę rakietkę w dwie sekundy, a gracz grający w osób pod tytułem Randombruce stał tam pięć sekund. Wytłumacz się!
Yy, ja idę do specimena. Gdzie jest frak?
Oho.
Kole- kolego, rakietkę robiłeś zbyt długo. Śmierdzi mi.
Dobra, a gdzie był frak?
Nie wiem, no zginął, zdech, nie wiem.
No ale co, co to za w ogóle oskarżenie z dupy?
No,
Nie no, Random Brusik mimo jest czysty, bo biegł ze mną i nie zajebał.
No. I dobra.
No ja, ja jestem, ja jestem...
Kolego, kolego, on gra w... O... Dobra, miejmy na, na niego oko, skip vote, sorry.
Ale stary, a, ale, ale ty wiesz, że...
Kto ostatni widział Kubona w ogóle? Gdzie on pobiegł? W lewo czy w prawo?
Ja nie wiem.
A wiesz, Remek, a, Remek,
Kuba pobiegł w lewo, ja, ja wychodziłem za storage, laboratorium.
Ja się, ja się pewnie wiebię, ale widziałem, jak Kubon po środku mapy wybiegał od strony weaponsów w górę. Zatem-
A ja, jest, a ja idę do specimena, na dodatek w osu się klika Z i X, a nie myszką.
A kto teraz Kto wchodził z labu do specimena?
Bo się nie rusza myszką?
Ja mogę tylko powiedzieć, że byłem w e, tam po lewej, w Boiler Roomie, a w O dwa jest, e, jest diabeł.
Co to kurwa za metagaming jest?
No i mi nie zajęło chociaż
Wkurwiłem
No, cooldown na Kubonę.
No, bo, bo chciałem zobaczyć twój nick, wiesz, bo nie wiedziałem, kim jesteś. i musiałem wiesz?
Nie cooldown Kubonę, przepraszam, jego, jego ciało zostało zagubione w akcji. Miejcie na oko na Bruce'ie, nie? Serio.
Miejcie oko kurwa na tego kłamcę kurwa, co self-reportuje prawdopodobnie.
Myślałem, że co innego.
A, przyciskiem?
powiesz.
Osu kurwa.
No, ciekawe.
Który?
Kolejny report od Remka. Ty, ty, znowu ja? Za wolno w osu gram, czy co?
Nie, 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 Bruce tym razem na pewno nie zajebał, bo całą rundę za nim chodziłem.
Tak, i chodził za mną chyba też Mandzio.
No, ale to nie...
No, no dawaj Remo, no, z- wolno w osu gram, dawaj.
Dobra!
No, no słuchaj no, no.
No, no.
X N, X N.
Tak?
Co tam u ciebie, X N?
Dobrze, jestem w Weaponsach.
W Weaponsach jesteś? A nie zabijesz sobie o dwa chłopa?
Nie.
Na pewno nie?
No na pewno.
No dobra.
Dobra, ja
W takim razie...
Okay.
Nie, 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 nie.
Nie, no, czekaj, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, nie, Zielony, zielony w takim razie. Zielony albo nie, co dobra, Top Secret nie.
Zielony też z nami biega.
Bruce, Bruce Sigma ma czapkę zieloną, Bruce Sigma ma Bruce Sigma, Bruce Sigma ma czapkę zieloną.
Czapkę, ja z Lewusem i z Mandziem jestem.
Ej, to może być Lewus, to może być Lewus i Bruce, jak coś.
Ta, ta, ta.
Jestem w security.
Ale nie, ja biegałem z nimi, ja biegałem z nimi.
Nie, Mandzio z nami biegał.
Czekaj, jak, jak w security jesteś?
Jestem w security teraz.
Ja byłem, ja byłem, ja byłem na kamerach, nie było go.
Jesteś security,
O dwa kill, o dwa kill, o dwa kill, o dwa kill był, o dwa kill, o dwa kill.
Bruce jest na światłach, jesteś debilu.
Ja na kamerach byłem, nie widziałem go.
Co?
Bruce tam był.
Bruce był na tych, na światłach.
No byłem w elektrykalu i poszedłem na tego, kamerki.
Tak,
Nie było go tam, nie widziałem cię.
Nie poszedłeś na kamerki, bo z, z reporta zajebali, stałeś na tych.
Okej. Jestem martwy. G G.
O kurwa.
Dobra, e, No dobra, to daj mi powiedzieć na początek.
Dobra, ja mam info też.
E, kto był w specimenie w takim razie? Prawy dolny róg.
Bruce stamtąd wybiegał przed sekundą.
Ja wiem. Był Arquel, Arquel i Bruce był, tak jest.
Ja byłem z Bruce'em.
Był, widzieliście jeszcze kogoś, czy byliście tam sami?
Tak.
Ja widziałem, uwaga!
Tam Damian, Nervarien.
Moment!
No, jest martwy.
No to już go nie ma.
Mógł, y, y, mógł tam być Hiszpan, bo wbiegł do laba.
No.
Ja robiłem laba...
Też jest martwy.
A, bo Nie żyje...
Też jest martwy.
Ne... Ej, to...
Ty, no to, kurwa!
O kurwa, ty!
Byli Bruce, no to ja pierdolę, tak totalnie serio, nie?
Ja byłem w specimenie, zrobiłem jednego questa i wróciłem
A na chuj ty byłeś znowu w specimenie, jak ty od samego początku byłeś w specimenie?
Za pierwszy, w pierwszej rundzie byłeś w specimenie, to jest pierwsza rzecz, teraz wychodziłeś szedłem za tobą,
Pojawił mi się nowy quest, bo pojawił...
Kurwa, pojawił ci się nowy quest!
Zrobiłem większość questów, mi się jeszcze ten quest pojawił.
Nie może ci się w specimenie Co ty pierdolisz?
Pojawił quest!
No poszedłem zrobić dodatkowy quest.
No dobra.
No nie, no nie, no Brusik,
ciężko wybronić.
To jest Brusik prawdopodobnie.
A, ale poczekaj, poczekaj, bo to dwa kile były teraz, czy nie? To kto, kto, kto mógł być drugi?
No tak, a Arquel, szedł, Arquel szedł pierwszy, zanim Bruce zaraz wszedł, szliśmy razem z Mandziem do specimena, wchodziliśmy do tej. <laughs> Nie, zajebiście.
Ej, Chop, Chop Secret, Chop Secret był po lewej, imo Chop Secret clean do końca gry, dziękuję.
Chodziliśmy do- Bruce jest out i wydaje mi się, że drugi to jest Arquel.
Zgoda.
A,
Mi się wydaje, że Bruce po prostu troluje, ale...
No wywaliliście dobrego, tak powiem.
Mi się wydaje, że Lewus skrył Bruce'a niepotrzebnie.
Wywaliliście dobrego, G G.
Dobrego wywaliliśmy.
G G.
Co za fiuty. Kurwa, sabotuję wszystko i mam kurwa wyjebane. Otwierajcie se drzwi, barany.
Kurwa, jak długo te drzwi?
O, Bartek ładnie idzie. Odpalić prąd. Dobra, idę za Bartkiem i mu pomogę. Nie wiem jak, ale spróbuję. Mm, to chyba mu nic nie da. Chwila.
Lewus odjebany, kto?
Nie Arquel.
Ty, kiedy on...
O dziwo, ja wiem, zaskakujące.
Jak on odjebał? Przecież...
Gdzie wyjebka może najpierw?
No to czekaj, nie Arquel.
No. To lokalizacja, mi powiecie, gdzie
No
no, Gdzie kto jest?
jesteście.
Jak shifta, to możesz się w kogoś
Dobra, no dobra, to ja mam info. w, w labie dwie osoby, ja w admin robię, do specimena właśnie wszedł Delord. E, ja Delord. E, Adminie.
Bracie, jesteśmy clean.
E, dwie osoby w labie, kto to jest?
Ja i diabeł.
tak, Bungee, Bungee Tak
No to kurwa zostaje...
no zosta
Mandzio i zostaje.
Nie widział Arquel.
Zostaje Xen I Mandzio, ale fakt, widziałem Mandzia, ale widziałem też Xena i jakby tam tutaj dwie osoby podejrzewał.
Tylko że ja wybiegłem do góry od razu
Mandzio, ale Mandzio nie może zrobić killa z poprzedniej rundy ze względu na to, że ja praktycznie od samego początku z nim szedłem.
Ja nie ogarnę tego
A zginęły dwie osoby.
były dwa kille w specimenie po prawej
A,
okay.
stronie, więc nie może być.
No dobra.
A w specimenie był, mówi... A, aha, i tam dwie osoby Kto tam jeszcze był?
Czekaj, czekaj.
Ty byłeś wtedy, jak te dwa kile były? Bartek, tam?
Wtedy był Arquel i e, Ten, i Bruce.
Bruce.
Dobra, dobra.
Bruce.
Yy, kto, kto był w elektryku teraz?
Aha.
Gdzie było ciało?
W elektrykalu przy security.
Ale Sekunda, kurwa, gdzie było w ogóle ciało?
przy security. Przy security. To na pewno nie Arquel, byłem z nim.
Nie Remek, nie Remek.
A, to-
Dobra, Bruce, jesteś kurwa, nie powiem tego słowa. Ty chuju! Biegnę sobie na niewidce i mi kurwa drzwi zamykasz. Po pierwsze, były kurwa role. Przez przypadek je dodałem, to po pierwsze. Po drugie, ty chuju, nie tykaj tych guzików kurwa, jak nie wiesz co robisz, no. Biegnę sobie na niewidce, zajebałem chłopa, mówię wyskoczę, zrobię salibi i kurwa jeb. Nagle dzwoni kurwa jakiś telefon, trzeba klikać boiler. Za chwilę, kurwa...
Dobra, kurwa, nie wyzywaj Alexa.
No kurwa, i jeszcze...
Ci pomóc.
Kurwa, nauczyłbyś się grać lepiej, Xena, nie ciągle wyżywa się na biednym Aleksiku.
Stary, no po- pomogłeś mi, Drzwi mi zamknął przed pizdą, no i nie mogłem wyjść.
Gdybyś szybciej otwierał, masz taki refleks szachowy, powinien szybko otwierać te drzwi.
E, kurwa, jak jesteś niewidzialny, nawet nie możesz, to po pierwsze. Po drugie, zjebałem są rolę i chuj gramy z rolami. Fajne dymy, nikt nie wie co się dzieje, kurwa.
Ale ja nie wiem nawet, co robię.
Nie, no
Wyłącz te role, role.
Jakie są role? Jakie są role?
Ja nawet nie wiem, jakie włączyłem.
Preset włączyłeś, wyjeb ten preset.
Grubcie to kozak, dzięki za trzy miesiące, ziemniaczki.
Ja pierdolę, a najlepsze jest to, słuchajcie, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem, że są role dodane. I Hiszpan też nie wiedział.
Sorry, ja trochę jestem.
Ja na niewidce biegnę.
Ja nie wiem, co to są role.
Obczajcie patent.
Ja Protekta, udałem protekta.
Wbiegam...
Co ty za ustawienia?
Zmieniam ustawienia, zmieniam, poczekajcie, bo to jest hit. Yy, wchodzę yy, na niewidce, pojawiam się i zabijam Hiszpana, no nie? A on ma kurwa tarczę.
Nie, ty nie byłeś na niewidce. X, ja cię cały czas widziałem.
Nie no, ja przybiegłem niewidzialny, zeszła mi...
Nie, no ja cię mijałem, ty robiłeś taska, poszliśmy na drzwi i mnie zajebałeś.
Stary, no to musiałbyś zobaczyć mojego powa. Ja...
Dawno, fake, dziesięć sekund, dzięki Kuba Gaming.
Ej, swoją drogą, jak ja na samym początku szedłem do O dwa, to jest początek gry, szedłem tam do O dwa i szedłem tylko z Rudym i ktoś to widział. No i nagle Rudego nie ma, a ja jestem martwy. No to jak, jakim cudem wy nie odjebaliście Rudego?
No nie, no ja jestem, ja znikałem, ale Hiszpan, ja cię zabiłem, a ty miałeś tarczę, bo miałeś jakąś rolę zjebaną i ja cię zabiłem dwa razy.
Nie, on nie miał tarczy, ja byłem z Angelem.
Aha.
Ja będąc trupem dałem mu tarczę.
Aha, to ja go dwa razy zabiłem.
Ej, to wyjebcie
Tak, dwa razy zajebałeś.
Kto zajebał tego, co ja go, ja go widziałem, jak wentuje?
role, bo ja nie wiem, o co
Kto to był, kurwa?
Mnie, Xen, Xen mnie zabił.
Daj player speed jeden
Ja pierdolę, widziałem, że jakieś zielone gówno to było.
Kamcie, nie zmienię się.
Mandzio, trochę poddymiasz, ale dobra, może być player speed jeden dwadzieścia pięć. Uwaga, nie ma ról i na kolejny Among Us, jak się umówimy,
Emergency cooldown weź zmniejsz na trzydzieści.
Ja swoją drogą, jakoś te ludziki mega wolno chodziły teraz, ty coś zmieniłeś?
włączymy na kolejny... Teraz jest jeden dwadzieścia pięć. Dobra, sorry za tę rolę. Była poddymiona gierka.
Taski dokończyli.
Slow gaming, nie?
A szkoda już tego ostatniego taska wtedy.
O dwa robi questika Arquel. Można go wstępnie wyczyścić.
Dobra, panie Delord. Bo wkurwiłeś mnie w tym momencie. Dlaczego nie zgłasza...
Co?
Dlaczego nie zgłaszasz tego ciała, nie?
No bo, no bo światła zgasły i y, myślałem, że ktoś po lewej stronie szybko y, zaświeci i będziemy mogli wiedzieć, kto to od, kto odjebał.
Gadaj.
Ja to zaświeciłem. Ogólnie stałem na elektryku, od razu zapaliłem światła.
No co?
Nie no, fajny argument.
To zły, to zły pomysł.
No.
Ale w którym, w którym miejscu dokładnie jest wyjebka, tak by the way?
Nie wiem, dokładnie nie wiem, no światła są zgaszone, ale
Gdzie jest ciało? A, a gdzie jest ciało mniej więcej?
Ale kurwa, myśl mniej więcej, gdzie kliknąłeś chyba, nie?
gdzieś, no gdzieś, gdzieś druga część laba. Nie, nie wiem, jaki zasięg ma zgłaszanie
Okej, okej.
Ale, jak masz ten stół na środku, po prawej i po lewej stronie?
ciała, ale, teraz tak, osoby... Który kurwa stół?
Tak jak, kurwa, tam jest chyba stolik jakiś zajebany. W sensie jak masz laba na środku, która część laba, prawa, lewa?
Dobra, chuj w to, gdzie jest ciało, no wie, wiemy, że jest ciało w, w drugiej części laba, nie?
No bo wiemy, kto tam kurwa był, no cztery osoby tam były.
i- Ja byłem na rakiecie i któryś czerwony robił ze mną rakietę. robił ją
Ja, ja byłem, ja byłem najpierw
Ej, Ja robiłem z tobą, y, Janik, i ty potem spierdalałeś z tego laba. Strasznie zacząłeś uciekać. I się minęliśmy.
Kurwa, może ja kogoś zabiłem, bo to szybkie światła były.
Zrobiliśmy rakietę.
Ale-
Ale czekajcie, Delord, jaki ma-
Wyszedłem, Laba, bo mam tam jeszcze jednego Ale chciałem zobaczyć, jak długo to robi.
Ej, dobra, ale kto tam był po prawej może?
Ja nie wiem, co
Delord, jakie masz wytłumaczenie?
No ja, ja byłem planeta, planetarium y, skanowałem, a później ty zgłosiłeś ciało. No skąd mam
Co ty kurwa skanowałeś planetarium, jak ja z diabełem siedzę na lunecie i...
Dobra. Ogólnie jest sytuacja taka, pierwszy wbiegł kurwa,
Ale Delord daje fake info!
możesz- ja- ale- Ale
Remek,
Ale nie daję info, kurwa.
Xen, jak ty możesz, jak, jak, ty, jak ty możesz widzieć kogoś, jak robi questa teraz? Chwila.
No ja, ja widzę diabeła, który siedział na ju- lunecie.
Ja-
Dobra, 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 Xen mega podejrzany, Delord mega
I cały czas siedziałem na lunecie,
Xen podejrzany, kurwa!
podejrzany.
Xen podejrzany!
Cały czas od lewej strony, kurwa,
Pojebani
Ja cały czas byłem,
podejrzany teraz.
Remo self-report.
kurwa, ty. Ja jestem podejrzany, tak?
Mimo report, same.
Normalnie, tak o, z Delordem na czele.
Remo do lawy.
Dobra, ja spadam, dzięki za gierki.
Siemka. Co to za gówno quest? A rzeczywiście szybko te rakietki robię. Remek miał rację, gra czasu.
Ciało jest przy wyjściu z tego, kurwa, co się
Z weaponsów?
Nie, no nie mogę,
strzela.
Z weaponsów.
Delordzik.
Co? No tak. Tam co się strzela, no, do skał.
Delordzik.
Mm, Ja się spotkałem w adminie z Mandziem i z Tentacjonem biegłem, więc Mandzio teoretycznie gdzieś tam z weaponsem mógł wbiec.
Tak.
Jest taka opcja.
Ja widziałem, ja widziałem wcześniej w komunikacji Bruce'a z właśnie Kubonem.
Owszem.
No i miałem Kubona jedynego potwierdzonego, zatem szkoda, że umarł.
Ja mogę potwierdzić Wandiego, bo byliśmy obaj tam w dole, gdzie jest...
No ja też tam byłem z wami, a potem światła zgasły.
Tak, ale, ale my pobiegliśmy do elektryka, naprawiać światło, a ty,
Nie, prze, prze, przepraszam, że na Delorda zganiam teraz, ale...
A ja, a ja znalazłem ciało znowu, no.
a ty zniknąłeś.
Przepraszam, że na Delorda zganiam, ale generalnie, no, jako że ja go widziałem przy... inaczej, jako jedynego go widziałem wtedy w tym pierwszym ciele i teraz zgłasza. Ale czekaj, dobra.
No ale w poprzedniej grze jako, jako dobry człowiek...
W sensie, no powiem ci tak, X N na miliard procent jest gitem, więc jeżeli to nie jesteś ty, Remek, to musi być deweloper, chyba że
To znaczy, padł tylko jeden kill w tej
Ale jak
zgłasza tego.
rundzie.
X na sto procent jest gitem?
Kurwa, no musisz mi zaufać, na milion procent jest gitem, tak ci powiem.
Pa, pa tylko jeden kill w tej rundzie.
Na
Ale to, ej,
Dobra, dobra,
miliard procent.
ej, ale to kto zgłasza ciało, to jest
to...
Ej, dobra.
automatycznie podejrzany, to Overpow kurwa za pierwszego killa jest
Ale
No tak,
podejrzany.
ten
Sekunda, bo kłócimy się na...
ja jestem podejrzany i ty jesteś podejrzany w takim razie.
Ale
Ej,
Mi się
spierdalaj, ciągle tylko mnie
ale kurwa,
też wydaje, że Delord.
oczerniasz, pojeba...
zamknij mordy, utrzymajmy jakąś kulturę, jak jest
Oczerniasz mnie, kurwa i...
Dobra, ej, poczekajcie.
dziewięćdziesiąt sekund.
Dobra, kto jest czysty?
Jeden i drugi rzuca mięsem.
No bo
Ja,
Ale jak, jak, jak kulturę mamy utrzymać, jak chłop czy chłop...
oczernia mnie!
Nervarien, diabeł i ja nie mogliśmy tego zrobić, po prostu.
Ale to nie
Ja jeden mogliśmy.
Wandi i ja też nie mogliśmy tego zrobić.
wyklucza, jest jedno zabójstwo, to was nie wyklucza.
Plus jeden.
Kurwa, ale ciebie
No dobra, ale...
Killa, tego killa.
też nie wyklucza.
No oczywiście, a mamy jakiekolwiek informacje oprócz tego?
Zatrzymajmy chociaż... Dobra, Remigiusz, od kolejnej rundy, od kolejnej rundy zwiększam voting time, bo kurwa każdy krzyczy co jadł na obiad i chuja wiemy.
Ja jestem impostorem!
Popłacz się, popłacz się, serio.
Ja jestem
No i kurwa popłaczę się.
Wiemy, że...
impostorem!
Wiemy na sto procent, że albo Deler, albo Remek.
Ja jestem impostorem!
Mogę wcisnąć przycisk, żebyśmy go wyjebali?
A chuj, dawaj.
Brusa?
No nie jestem, żartowałem, no.
Za późno.
Ale spokojnie, nie wyzywajmy się. Tylko na głosowanie się wyzywamy.
Ty, no pierwszy raz tego taska widzę.
Chciałem wrócić do tego, co Bruce powiedział nas pod sam koniec, jak już nie mogliśmy zagłosować.
No
Moim
Dawaj, Bruce, gnoja.
dobra.
zdaniem to była odwrócona psychologia, gdzie on się przyznał do winy tak naprawdę.
No, Bruce to jest po prostu
<laughs>
nawet, nawet bez Jestera, no po prostu mi mówi, co mu się podoba, no.
Tak, wydaje mi się, że jest taki w chuj po prostu bezczelny. Powiedział nam, że jest impostorem i żebyśmy go nie podejrzewali.
W szczególności, że nie ma, <laughs> w szczególności, że nie ma dla mnie, na mnie, nie, nie miałbym sensu tego
Nie, wydaje mi się, że wydaje mi się, że Bruce jest tyle inteligentny, że jest świadomy, że mamy w dupie co, co mówi.
Nie, no nie wyrzucajmy go bez dowodów, no.
robić.
Tak, było info, że był w komunikacji z Kubonem, ale proszę was, bez takiego.
Tak jak... No ja to troszeczkę poddymiłem.
Mandzio, może chcesz wyrzucić jednego crewmate'a, nie?
Nie, Bruce'a.
A.
Dobra, mamy chwilę, chcemy jeszcze przegadać tamtą sytuację wcześniejszą.
Nie wiem. Tak, tak.
Z której strony był jeszcze raz ten pierwszy kill, bo wydaje mi się, że teraz mamy najwięcej informacji z pierwszej rundy.
Jakby ja...
Ze względu na to, że mówię, wiemy, że dwie osoby tam były na pewno czyste.
Ty no chyba mnie nie wyjebią.
Więc musi to być albo... Yy,
Ale czekaj, nie, dobra, dobra, to jest jakie to jest pierdolenie, nie wytrzymam.
Ale kto, ale kto, ale kto je oczyszcza? Co to jest za jakieś gadanie?
Jak mogą być czyste?
Co to jest za jakieś gadanie?
Diabeł wytłumacz, nie, niech mi diabeł wytłumaczy, jaką logiką oczyszcza, oczyszcza osoby, dlatego że...
Dobra, kurwa, to już ci powiem dlaczego, bo przez przypadek weszła meta z mojej strony i przez przypadek odjebałem, kliknąłem, kurwa, jak się sprawdzał na tym, na tym teleporterze, czy innym gównie, X N, więc wiem na sto procent, że jest e, tym.
Odwrócona
E, jest
Co?
psychologia.
No, no,
No metagaming, robiłem skana w skrócie i on stał w kolejce.
Prawa strona mapy. Tak, ja zajebałem E, tak.
Ale przecież visual tasków nie ma.
Nie no, ale
Dlatego nie chciałem,
Nie ma visual tasków, ale nie możesz wejść na, na, na platformę, kiedy ktoś inny skanuje i to samo
dlaczego to nie...
Tak, jak jest, kolejkę się wjebałem, dlatego nie chciałem tego mówić, no.
Nervarien. Nervarien też jest czysty. No ale tak jest, no.
Rudy z pierwszej rundy też wydaje mi się, że jest czysty, ja widziałem Van
A ja nikogo, kurwa, nie oczyszczam, wszyscy mi śmierdzicie, nie?
Ja w ogóle zrobię, ja w ogóle zrobiłem taski, więc
Ale czemu na Bruce'a? Ej, kto to sforsował?
No, Mandzie, Mandziak, no.
Mandzio. Oj, żółta karteczka.
Dobra, Ja
Żółty karton.
Żółty to ja mam kolor.
Nie no, Arkwell by tego nie zrobił. Nie. Coś Arkwell, Arkwell chyba mnie sprawdza. Mi się wydaje.
Dobra, kurwa, jakby była, była taka sytuacja. Ja chodzę całą rundę z Rudym. Rudy poszedł do, na chwilę do security, żeby sprawdzić coś. Ja poszedłem zrobić światło i byliśmy przez chwilę grupką ja, Rudy, Delord. I idziemy przy światłach, drzwi są zamknięte, otwieramy drzwi, Rudy z jakiegoś powodu, nie wiem, kurwa, na chuj, poszedł sobie w, w lewo, ja patrzę w prawo i Delorda, Delord zniknął, jest nagle trup diabe, diabeła.
No i gitarka, no i mam to.
Okej, poczekajcie.
Ja mogę oczyścić Mandzia i Bruce'a, bo byli w
Ale, ale co? Ale nie rozumiem.
Plus jeden.
specimenie.
Sekunda, przypominam, że Patfrak, ja, właśnie Igor, jednego nie przewidziałeś, zabiłeś diabeła, który akurat mnie mocno czyści, więc nie mógłbym go zabić.
Czy Mandzio się wkurwi, jak powie, że to ja zabiłem i ja jestem impostorem?
To jest self-report od Igora, stałem obok, stałem też obok Delorda.
Czuję, że Mandzio, Mandzio chyba nie wytrzyma, pęknie.
Dobra, obojętne, to mnie wypierdolcie, obojętne. To jest Igor i tak wygramy taskami. I chujowo, stary, ci poszło. I jeszcze masz pecha, bo diabeła zabiłeś.
Kim, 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 jest, kim jest Igor? Pan, pan Igor?
No Janik.
A, Igor Janik, sorry.
Nie, nie, dobra, taski są zrobione. Ja zrobiłem taski, no jakby chcesz, chcesz mnie odjebać, wierzysz, że zrobiłem.
Ale czekaj, czekaj, bo ja, ja, Janik jeszcze na Delorda zgania.
No to nie, no to-
Ciągle na mnie, oni mnie tu nie lubią, kurwa, naprawdę, to jest podejrzane.
ja, Rudy- Kurwa, no Jezus, Delord, no tak, tak wyszło, no idę z Rudym, całą grę chodzimy i na koniec...
Ale przecież ja, ale teraz by, przecież teraz na kamerach by, by, byliśmy razem, był Nervarien, światło zgasło, obsrałem zbroję, byłem koło was.
Ale- Ja ja Tylko, je- jedyny moment, kiedy zniknąłem, to kiedy poszedłem na światła, zrobiłem je sam, nikogo w ogóle nie było na światłach.
No i o co ci chodzi? A człowieku, ja mam zadania, ja muszę robić zadania, ty kurwa jesteś impostorem, człowieku, kurwa.
No ja zadania-
Mała prośba ode mnie, dodajcie troszeczkę więcej tasków.
Nie. Ja uważam, że to jest Delord.
Trochę więcej tasków dajcie.
No, trochę
Więcej tasków, jak ty tasków nie robisz.
No ja już mam ostatni.
No ja, zrobiłem wszystkie z dwie rundy temu.
Ja.
<laughs> No, kurwa, więcej tasków.
No.
No, ale, no jest za mało tasków dla impo, żeby grać.
No, dobra.
Albo kill cooldown zmniejszyć, wiesz?
Zobacz, czy nie masz- Zobacz, czy pachy nie masz spoconej. A nie, ja też mam zrobione taski.
Myślałem, że pachę spoconą, kurwa.
Kurwa, się chwali, że już on zrobił taski dwie rundy temu. No, kurwa, nie wiem. Chyba przed królową Anglii wystąpi. Gdzie ten Janik idzie?
Rozjebany jesteś, kolego. Rozjebany fest. Arquel?
Dobra.
Tak?
Miałem cię, aby były światła zgaszone. Powiedz mi, kolego, z kiedy jest ten kill?
Kill ma jakieś sekundę, dwie.
Dokładnie. I wiecie, co się odpierdoliło? Pan jebany Igor Janik! Na moich pierdolonych oczach morduje drugiego szachistę.
Nie, kurwa, Nie. Wiesz, co ci powiem? Kurwa, mówisz to tylko dlatego, że ten idiota mnie o to posądzał przed chwilą. A dobrze wiesz, że to nieprawda.
Nie. Nie.
Ja mogę powiedzieć, co robiłem. Byłem w ofisie i nagle zgasło światło, bo chciałem, zreport- chciałem y, zatrzymać grę, żebyśmy mogli taski dokończyć. Poszedłem, nawet mi nie było przy Rudym. Ja wychodziłem z ofisa.
Zatrzymać grę?
Ja obserwowałem Igora i...
Dobra, Dobra, to go nie było, to mi się wszystko przywidziało.
Ja obserwowałem Igora Janika na kamerach i miał dziwny movement, a Arquela czyszczę, bo widziałem go od początku pierwszej rundy, jak grzecznie taski robi.
Dobra, nie, no kurwa, chyba żartujesz. Dziwny moment. Byłem w ofisie, chciałem zgłosić, potem od razu wyszedłem, żeby naprawić elektrykala i wracałem do ofisa tylko i wyłącznie po to, żeby, zro- żeby zrobić emergency.
Przecież ty... Czekaj. Ty jesteś w ofisie cały czas.
Nie, nie jestem w ofisie. Teraz wracam dopiero do ofisa. Nie jestem w ofisie.
Jest. Nie jestem w ofisie, nie jestem w ofisie.
Dołączysz do szachisty.
No kurwa, nie mam w ofisie. Jestem w tym momencie, no na, na mapie to jest pomiędzy Office'em Communications a Weaponsami. Jestem przy ścianie Office'a, ale nie jestem w samym ofisie.
No, no bo on tak szukał, ja, Janik na kamerach nie robił tasków, tylko
Dobra,
Teraz?
szuka i szuka.
Ja byłem.
Teraz drugiego jeszcze trzeba, drugiego trzeba jeszcze, panowie. Teraz się gierka zaczyna.
Siemanko. Można dobić? Jak to wygląda?
Tak, już kończymy rundę.
Dobra.
Dobra. Tego się ktoś nie spodziewał, ale rozbryzgła mi się krew na twarz. Przy, mo- przy mnie odjebał z zimną krwią człowiek, który posądził niewinnego Igora Janika. Skazuję cię na powieszenie.
Królik?
Ale co?
Remchi?
Królik.
Remo! Remo o Igora Janika.
Dobra, dobra, Brusik, Brusik, Brusik był ze mną na kamerach. I on wszystko widział.
Byłem- Byłem, byłem z Remkiem na kamerach, Krzysiu.
I on wszystko teraz widział.
Cały czas, całą rundę.
I- Totalnie jesteś pojebany, panie Arquelze, panie Arquelu.
Nie, nie!
To, kon- to kontra w takim razie.
Jak możesz bronić
Żegnam, żegnam pana, żegnam pana.
Bruce, wiesz, że jestem safe?
Self-reporcik?
Albo jesteś drugim impostorem.
Jak ja dopiero...
Albo
Dobra, gdzie jest Kirek? Gdzie jest Kirek, kolego?
Gdzie jest Kilek przy tobie?
A nie, gdzie, nie, no gdzie jest Kirek? Gdzie jest Kirek?
W elektrykalu.
Electrical musi być.
Ja wychodziłem, wiecie, co zrobiłem?
Dobra, To jakim,
Poszedłem Na... No,
to jakim cudem ja wychodzę z security?
Bo zwentowałeś, kolego, sprawdziłem to też.
Jak zwentowałem przy Brando Brusie zwentowałem normalnie tak o?
A, Remek! Remek, Remek, Rem, Remek, ty wiesz, że jak gapię się na kamery, to nic mnie nie obchodzi.
Ja-
Ty dość... Powiem tak, ja ufam Arquelowi, ja wołtuję na Rema.
Ale czek, czekaj, no przecież ty musiałeś widzieć Kira samego.
Ja, ja, ja czyszczę Arquela od pierwszej rundy w tej grze, wiesz?
Ale, ale czemu?
Bo widziałem, jak grzecznie robi taski, impostor nie robi tasków przez dwie rundy. No wybacz, Remek. Mek.
Ale zajebisty pomysł miałeś, kurwa, żeby przy...
Ale nice,
zapierdalać ludzi koło mnie i mnie obwiniać. Super, bo miałeś, kurwa, pomysł.
Ale kolego, ja zaje...
A w ogóle wiecie co? Ej, mi nie działa klawisz, wciskam, kurwa.
Ja- ja- Ja zajebałem, ja zajebałem pięć osób, ty zajebałeś zero.
Zero,
I ty śmiesz mnie obwiniać?
Dla mnie to był taki szok, że ty, Remek, jesteś, bo tak te kile powoli szły.
Ej.
Dobra, Igorek, przepraszam, Igorek, przepraszam, nie dogadaliśmy się.
Ej, nie dało się... Nie dało się zabić, kurwa, rozumiecie to?
Uwaga.
Wiedziałem, że...
Ustawiam trzech impostorów.
Ja broniłem Arquela od pierwszej rundy. Ogólnie jak widzicie kamery i oglądaliśmy kamery, no to Remek mógł gdzieś pójść zabić, dlatego zawołtowałem na niego. Ja Arquela czyściłem.
Wyszedł.